PyCharm to moim zdaniem jedno z najlepszych środowisk do Pythona. W jednym z poprzednich odcinków pokazałem Ci, jak poprawnie go zainstalować. Dzisiaj poznasz kilka udogodnień, które przyspieszą Twoją pracę. Rozsiądź się wygodnie i zapraszam do oglądania. Być może chciałeś kiedyś zmienić nazwę jednej ze swoich zmiennych. Zwyczajnie rozmyśliłeś się lub zrobiłeś literówkę. Byłeś więc zmuszony przeszukać cały kod i zmienić jej nazwę w każdym miejscu. Co gorsza, jeśli coś przeoczyłeś, Python, nie wiedząc co się dzieje, kończył program. Ale z PyCharm robi się to inaczej. Wystarczy kliknąć prawym przyciskiem na zmienną, Refactor i Rename. W okienku wpisujesz nową nazwę i gotowe. Nazwa została zmieniona w każdym miejscu. Czy nie było to proste? Wykomentowywanie kodu to częsta praktyka podczas szukania błędów. Polega na zamienieniu kawałka kodu w komentarz, przez co nie jest on chwilowo aktywny. Jeśli zamierzasz dezaktywować pojedynczą linijkę, wystarczy postawić jeden znak. Jeśli linijek jest więcej, z pomocą przychodzi nam skrót Ctrl i slash. Ten sam skrót pozwala aktywować kod ponownie. PyCharm umożliwia też tworzenie zakładek, zwłaszcza przydatnych przy tworzeniu długich programów. Skrót klawiaturowy to Ctrl i F jedenaście. Następnie możemy wybrać dowolną literę lub cyfrę. Teraz za pomocą Shift F jedenaście otwieramy menu zakładek. Możemy je przejrzeć, edytować lub przejść do wybranej przez naciśnięcie odpowiedniej litery lub cyfry na klawiaturze. Jak zapewne wiesz, PyCharm automatycznie zamyka za ciebie nawiasy i cudzysłowy. Z pewnością jest to wygodne, ale sprawia, że nie możemy tak po prostu nacisnąć Enter. Musimy zdjąć rękę z klawiatury i myszką kliknąć na koniec linijki. Jest to problem o tyle poważny, że powstał skrót Shift plus Enter, który tworzy nową linijkę bez łamania obecnej. Być może znalazłeś się w sytuacji, w której chcesz przenieść parę linijek pod ifa. Warto wtedy pamiętać, że nie musisz tabować każdej linijki osobno, ale możesz zaznaczyć kilka. Podobnie kiedy się rozmyślisz i nie potrzebujesz już ifa, zaznaczasz linijki i skrótem Shift plus Tab cofasz je na miejsce. Film nie był sponsorowany przez JetBrains. Mimo tego mam nadzieję, że Ci się spodobał. Jeśli podoba Ci się taka tematyka, możesz zostawić łapkę w górę i komentarz. Do usłyszenia.